Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jarosław Malczewski. To już drugi odcinek programu Oceny rolnicze poświęcony rynkowi mleka i przetworów mlecznych. W trakcie dzisiejszego odcinka przedstawię następujące zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, a następnie przejdę do omówienia zmian w światowej produkcji mleka. Omówię również notowania cen produktów gotowych w Polsce, ale również przedstawię opis aktualnej sytuacji w spółdzielni mleczarskiej Bielmlek w Bielsku Podlaskim. Zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w skali rocznej wzrosła produkcja mleka zarówno w Australii, Nowej Zelandii, Stanach Zjednoczonych, jak i Wielkiej Brytanii. Pierwszy raz miesięczna produkcja mleka w Stanach Zjednoczonych przekroczyła dziewięć milionów ton, co oznacza około sześćdziesiąt siedem procent produkcji mleka w Unii Europejskiej bez Wielkiej Brytanii w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rośnie odsetek firm spożywczych, w których opłacalność produkcji i przychody są wyższe niż rok temu lub porównywalne. Niestety jednocześnie prawie osiemdziesiąt procent przedsiębiorstw wskazuje, że ma wyższe koszty i to właśnie one będą decydować o sytuacji i nastrojach producentów żywności w kolejnych miesiącach. Kwestią, na którą warto zwrócić uwagę w kontekście inwestowania w naszym kraju, jest także aspekt Polskiego Ładu. Jedną z koncepcji rządowego planu będzie reforma podatkowa, między innymi w zakresie planów likwidacji możliwości odpisywania od podatku składki zdrowotnej, podniesienia kwoty wolnej od podatku do trzydziestu tysięcy złotych oraz drugiego progu podatkowego z około osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych do stu dwudziestu tysięcy złotych. Teraz skupmy się na zmianach wielkości światowej produkcji mleka. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego w skali rocznej wzrosła produkcja, jak wspomniałem wcześniej, w Australii, Nowej Zelandii, Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. W Stanach Zjednoczonych w okresie od stycznia do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego skup mleka był wyższy rok do roku o około dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy ton. Wydaje się, że produkcja mleka w Stanach Zjednoczonych rośnie mimo wysokich kosztów produkcji oraz upałów i wszechobecnej suszy. Warto wspomnieć, że aktualna liczba producentów w Stanach Zjednoczonych wynosi około trzydziestu czterech tysięcy, natomiast w dwa tysiące trzecim roku wynosiła aż siedemdziesiąt cztery tysiące. W związku z tym liczba producentów w Stanach Zjednoczonych spadła już o połowę. Rok do roku w Stanach Zjednoczonych z produkcji mleka rezygnuje około trzy tysiące dwieście producentów. Natomiast gdybyśmy mieli porównać skalę produkcji w Stanach Zjednoczonych w stosunku do tego, co produkujemy w Polsce, no to jest to około ośmiokrotnie większa produkcja mleka, natomiast z kolei gospodarstwa rolne są przeciętnie około dwadzieścia osiem razy większe niż gospodarstwa specjalizujące się w produkcji mleka w Polsce. Jeśli chodzi o zmiany w pozostałych krajach, dynamika światowej produkcji mleka w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego w stosunku do maja dwa tysiące dwudziestego wyglądała następująco. W Australii wyprodukowano o dwa przecinek jeden procent więcej mleka, w Nowej Zelandii aż o siedem przecinek sześć procent, w Stanach Zjednoczonych o cztery przecinek sześć procent, w Wielkiej Brytanii o jeden przecinek osiem procent, a w Unii Europejskiej o jeden przecinek osiem procent również. Teraz chciałbym Państwu przedstawić dynamikę rok do roku światowej produkcji mleka w okresie styczeń-maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W Australii wzrost produkcji o zero przecinek dziewięć procent, Nowej Zelandii o pięć przecinek siedem procent, w Stanach Zjednoczonych wzrost o dwa przecinek trzy procent, w Wielkiej Brytanii wzrost o jeden przecinek jeden procent, natomiast w Unii Europejskiej spadek o zero przecinek dwa procent. Skupmy się zatem teraz na notowaniach cen produktów gotowych w Polsce, czyli to, co nas najbardziej interesuje. Przypomnę, że cena mleka publikowana według G U S w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego to złoty pięćdziesiąt netto za litr, a w ramach uzupełnienia warto podać cenę mleka przerzutowego. Ona aktualnie przy parametrach cztery procent tłuszczu wynosi aż złoty siedemdziesiąt pięć i cały czas wyka-, wykazuje tendencję wzrostową. Jeśli chodzi o ceny produktów gotowych, niemal wszystkie wykazały tendencję wzrostową, mówię o tych podstawowych, czego przykładem jest mleko w proszku. Aktualnie kosztuje od jedenastu trzydzieści do jedenastu osiemdziesiąt netto za kilogram. Jeśli chodzi o masło, jest to również wzrost ceny do około osiemnastu złotych, natomiast wartość śmietany przerzutowej wynosiła około dwieście dziesięć za jednostkę kalkulacyjną, co w przeliczeniu na, na masło wskazuje wzrost aż do siedemnastu przecinek siedem złotego. W związku z tym dla wielu mleczars-, zakładów mleczarskich pozostaje kwestia wątpliwości, czy nie prościej sprzedać śmietanę przerzutową zamiast produkować masło i czekać, aż handel ureguluje swoje zobowiązania. Teraz chciałbym powiedzieć słów kilka na temat aktualnej sp-, spółdzi-, sytuacji w spółdzielni mleczarskiej Bielmlek. Otóż w ubiegłym tygodniu przed siedzibą spółdzielni w Bielsku Podlaskim swoje założenia rządowe przedstawiono poprzez Wypowiedź pana posła Lecha Kołakowskiego. W skrócie mówiąc, zakłada ona dopłatę do udziałów do około czterdziestu tysięcy złotych oraz rekompensatę za mleko aż do osiemdziesięciu procent zobowiązań, które miała spółdzielnia mleczarska w stosunku do swoich dostawców. Warto wspomnieć, że jest to no, niezwykle ważna informacja dla około ośmiuset rolników, którzy byli członkami spółdzielni mleczarskiej w Bielsku Podlaskim. Natomiast z kolei wezwania do zapłaty, czyli do uregulowania czy do dopłaty do udziałów członkowskich otrzymało dziewięćdziesięciu trzech rolników. Większość z nich to byli producenci niewielcy, w związku z tym większość z nich te zobowiązania miała w wysokości ponad czterdziestu tysięcy złotych. W związku z tym aktualnie mogą odetchnąć z ulgą, ponieważ to Skarb Państwa pokryje te zobowiązania poprzez dopłaty do, do udziałów. Teraz chciałbym powiedzieć swoje wnioski, czy przedstawić swoje wnioski, co należałoby zrobić ewentualnie, żeby takiej sytuacji w przyszłości uniknąć. Przede wszystkim potrzebna jest reforma prawa spółdzielczego, która od wielu lat w zasadzie, czyli od osiemdziesiątego czwartego roku, funkcjonuje w, w niemal tej samej formie. Jednym z rozwiązań mogłoby być obniżenie maksymalnego udziału w takiej spółdzielni jak Bielsk Podlaski z pięćdziesięciu tysięcy złotych do kwoty niższej, choćby do pięciu tysięcy. Natomiast można byłoby zastąpić aktualne potrącenia na fundusz udziałowy pożyczkami. Pożyczki oczywiście, podobnie jak wpłaty na fundusz udziałowy, podlegałyby zwrotowi w umownym okresie, czyli w takim jak członkowie by to wskazali w statucie, czyli byłoby to przegłosowane w statucie, czyli na przykład pięć do dziesięciu lat. Drugim rozwiązaniem byłoby wprowadzenie nowego produktu ubezpieczeniowego dla, poprzez ubezpieczalnie na przykład państwowe, takie jak P Z U, które mogłyby ubezpieczać producentów mleka od tego typu ryzyk. W skali kraju upadłości spółdzielni to no, problem w zasadzie marginalny, więc stawka ubezpieczeniowa nie byłaby zbyt duża, natomiast producenci mleka mogliby spać spokojnie. Przy obecnej skali pomocy z rządu te straty oczywiście zostaną pokryte z podatków, natomiast tu byśmy wówczas tego uniknęli. No i oczywiście konkluzja jest taka, że producenci mleka aktualnie w mojej ocenie powinni już korzystać z obsługi prawnej, tak jak to robią inni przedsiębiorcy, żeby uniknąć wszelkich ryzyk, które niosą za sobą różne zdarzenia gospodarcze. Dziękuję Państwu za uwagę. To był program Oceny Rolnicze. Jarosław Malczewski. Dziękuję.